Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam Was do 21 filmu informacyjnego. Moi drodzy, co prawda ostatnia seria Zagrajmy w była dość krótka, jednak przez ten czas nazbierało się kilka spraw ponadprogramowych, do których chciałbym teraz przejść. Kochani, z racji tego, że wielkimi krokami zbliżają się święta Bożego Narodzenia, chciałbym Wam życzyć dużo zdrówka, szczęścia, radości i przede wszystkim takiego resetu, odpoczynku zarówno fizycznego, jak i duchowego, abyście te święta spędzili w gronie osób Wam najbliższych, szczęśliwych wyjazdów i powrotów do domu, no bo wiadomo, że każdy z nas gdzieś tam się podczas tych świąt rozjeżdża. No i oczywiście udanych prezentów, zarówno tych dawanych, jak i otrzymywanych. Krótko mówiąc, z okazji świąt wszystkiego, co w życiu najpiękniejsze, życzy Wam Quarhodron. Kolejna kwestia, moi drodzy, tak jak wspominałem w poprzednim filmie informacyjnym, chciałbym dokonać pewnych zmian na kanale. No i tutaj macie ankietę, jak często mam wrzucać materiały na kanał. Czy codziennie, czy raz na 2 dni, czy raz na 3 dni, czy codziennie, ale między seriami ma być krótka przerwa i szczerze ta czwarta opcja odpowiadałaby mi najbardziej. Tak więc zapraszam Was do głosowania i pragnę nadmienić, że wyniki tego głosowania nie będą dla mnie jakoś tam, że tak powiem, ustawodawcze, tylko poniekąd nakierują mnie na właściwą ścieżkę. Może w ten sposób to ubiorę w słowa. Tak więc zapraszam do głosowania. Głosowanie będzie trwało do końca następnej serii Zagrajmy w. No i szczerze powiedziawszy, ogromnie jestem ciekaw wyników. Następna kwestia, serie W sam raz na raz i Oj tak, w to się grało zostają zakończone, ponieważ wyczerpał się materiał źródłowy. Tak jak w przypadku serii W sam raz na raz jeszcze mógłbym coś tam nagrać, tak w przypadku serii Oj tak, w to się grało, no niestety nie mam już specjalnie o czym opowiadać, tak więc no wypada mi tę serię zakończyć, ale spokojnie, moi drodzy, mam już pomysł, czym tę serię zastąpić i wydaje mi się, że te zastępstwa będą godne i jak najbardziej ciekawe. Następna sprawa, moi drodzy, ostatnio przeglądałem mój kanał pod kątem najlepiej czy też najbardziej oglądanych filmów i z ogromnym zdziwieniem i zadowoleniem zauważyłem, że pierwszy odcinek z Manhunta, mało że uzbierał najwięcej wyświetleń, to jeszcze jako pierwszy przekroczył magiczną barierę ponad 100 łapek w górę. Tak więc cieszy mnie to bardzo mocno i daje taką nadzieję na pozytywny rozwój mojego kanału w przyszłości. Tak więc wypada mi z tego miejsca, moi drodzy, bardzo, bardzo mocno Wam za to podziękować. Kolejna sprawa, moi drodzy. Podczas trwania serii z Crashday wziąłem udział w pierwszym w moim życiu podcaście. Wystąpiłem w tym podcaście razem z Juliusem, Stefanem i Hektorem. Rozkminialiśmy tam i wspominaliśmy czasy, kiedy kupowało się w kiosku czasopisma z grami, wiecie, CD Action, Play i Click. Taki bardzo mocno wspominkowy, luźny podcast i chciałbym Was zachęcić, abyście go obejrzeli, ocenili i po prostu rzucili na niego okiem, tak więc potrzebny link dam w opisie tego filmu oraz pewnie gdzieś tam go przypnę w komentarzu.
Ok, wszystkie sprawy ponadprogramowe mamy już omówione, tak więc przejdźmy do spraw bieżących. Moi drodzy, seria Zagrajmy w Crashday dobiega końca. No i cóż mogę powiedzieć o odbiorze tej serii? Szczerze powiedziawszy, spodziewałem się dużo, dużo gorszego odbioru, a tak naprawdę seria przyjęła się średnio, a biorąc pod uwagę, że gra Crashday nie cieszy się taką renomą jak Flat Out czy Need for Speed Underground, biorąc również pod uwagę bardzo mały nakład pracy, jeśli chodzi o odpalenie tej gry, bo ja naprawdę zainstalowałem ten tytuł, wgrałem DG Voodoo i śmigało wszystko, więc mogę stwierdzić, że seria została odebrana średnio, a w porywach mogę stwierdzić, że nawet lepiej niż średnio. Tak więc dziękuję Wam, kochani, za wszelkiego rodzaju łapki, komentarze, suby i tak dalej, i tak dalej. Po prostu Wam dziękuję. I teraz możemy płynnie przejść do sekcji statystyk mojego kanału. Moi drodzy, nagrywam to dnia 17 grudnia i obecna liczba subskrypcji na moim kanale wynosi 898 subskrybentów. Tak więc naprawdę jesteśmy o włos od osiągnięcia 900 subów, więc no jest spoko. Cieszy mnie to, że to idzie w tak pozytywną stronę, tak więc dziękuję za wszelkiego rodzaju suby i kochani, oby tak dalej. No i cóż, jedna seria Zagrajmy w dobiegła końca, tak więc wypada rozpocząć kolejną serię Zagrajmy w. A kolejną serią Zagrajmy w na moim kanale będzie...
No nie mogę powiedzieć.
Nie może pan, czy pan nie wie?
Wiem, ale nie powiem.
Chciałbym, moi drodzy, żeby ta seria przez pewien czas pozostała tajemnicą. Dlaczego mówię przez pewien czas? Ponieważ ta seria pojawi się dopiero 24 grudnia o godzinie 16, ponieważ chciałbym, aby ta seria była w mniejszym stopniu niespodzianką, a w większym stopniu takim prezentem gwiazdkowym ode mnie dla Was. Tak więc nie wspomnę ani słówkiem, co to będzie za gra. Możecie śmiało spekulować w komentarzach, coś czuję, że będę miał niezły ubaw czytając te spekulacje. W każdym bądź razie, moi drodzy, mnie za język nie pociągniecie, tego możecie być pewni. Po prostu czekajcie cierpliwie, bo warto. Teraz, moi drodzy, możemy przejść do sekcji wsparcia mojego kanału. Pomimo iż seria Zagrajmy w Crashday była dość krótka, to pojawiły się aż dwie wpłaty. No i lecimy. Druid Lot wpłacił 25 zł. Masz tu parę groszy, bo albo dawno nic nie wpadło, albo jakimś cudem hajsiwo nie dotarło do celu. Wydaje mi się, że ta pierwsza kwestia wchodziłaby w rachubę, bo wątpię, żeby to sianko gdzieś tam nie dotarło do celu. Tym niemniej, mordeczko, bardzo mocno Ci dziękuję i pozdrawiam. No i moi drodzy, teraz absolutnie żarty na bok, bo to, co zobaczycie teraz, wielu, jeśli nie wszystkich, wprawi w osłupienie.
Oh my God!
Tak, moi drodzy, Mafian 2395 wpłacił mi,
500 złotych.
czujecie, 500 złotych. I ja w pierwszej chwili, kiedy to zobaczyłem, mówię,
Ale to nieprawda.
nie, to jest chyba jakiś fake, chyba Tipply się pomyliło i jeden przecinek gdzieś tam się przesunął nie w tą stronę, ale faktycznie Mafian wpłacił mi 5 stówek. I moi drodzy, teraz taka bardzo poważna kwestia, nie wiem, czy to nie jest jakiś ewenement w skali polskiego YouTube, kiedy tak mały kanał jak mój jest w stanie otrzymać tak potężny i tak wielki donate. Nie wiem, ale może być to taki ewenement. Przeczytajmy ten donate. Powiem tak, mam dość tych wojenek Persji, idź może, nie wiem, deptać jaja albo kubańskie nasienie ogarnij, bo mam dość wojenek, wpłacam dla Quara kaskę, nie kupi sobie lepiej dysk od WD lub Kingstona i tyle. Pozdrawiam. Tak więc po prostu Mafian odebrał chyba wszelkiego rodzaju argumenty konkurencji, zdmuchnął konkurencji czapki z głów, nie wiem czy nawet nie z głowami. Tak więc Mafian, już Ci dziękowałem na Discordzie, ale jeszcze raz jedno wielkie dzięki, no bo cóż mogę powiedzieć, no naprawdę sprawiłeś mi mega, mega prezent pod choinkę. Dziękuję Ci, mordeczko. No i cóż, moi drodzy, na co pójdzie to sianko? Tak jak wspominałem ostatnio, pójdzie to na dysk zewnętrzny. Wydaje mi się, że na 90% kupię dysk od WD, jednak nadal czekam na zwrot pieniążków z tamtego dysku, tego Seagate'a. Jeszcze te pieniążki mi nie wpłynęły, ale nie martwię się, podejrzewam, że ten rozgardiaż przedświąteczny, wiecie, paczkowo-upominkowy może mieć na to wpływ. Tak więc spokojnie w następnym filmie informacyjnym już ten dysk zewnętrzny powinienem mieć. Następna w kolejności jest 8 gigabajtowa kość RAMu, a dalej po prostu będziemy myśleć. Tak więc, moi drodzy, wszystko, co miałem powiedzieć w tym filmie informacyjnym, powiedziałem. Słyszymy się 24 grudnia o godzinie 16 w pierwszym odcinku nowej serii Zagrajmy w. Tak więc, moi drodzy, czekajcie, bo naprawdę warto. Jeszcze raz, moi kochani, życzę wam wszystkiego dobrego z okazji świąt. No i póki co to na tyle. Okejka, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym materiale na moim kanale. Póki co trzymajcie się ciepło i cześć!